Jakie fajne.
No to ja będę kręcił teraz filmik.
Co?
Jak kaczki z kaczką, z dużą kaczką, małe kaczuszki chlebek jedzą.
O, patrz, tamta jedna mała.
I rybki.
A tam jest sama mała kaczuszka.
Ale słuchaj, kaczka, to teraz ryby się wystraszyły trochę, chociaż nie, no jedzą jeszcze. Ale zobacz, te małe jak wcinają, to te chyba, które tu na wyspie się wylęgły, nie?
Na wyspie, tak, no.
I to nasze kaczuszki w Malibu.
A jeszcze dwie muszę sobie tylko przywykać.
A to nasze Malibu, nasza kaczma na wyspie.
Na grobie, no. Mają tam.
O.
A
A tu jeszcze jest Amelcia, Szczepcio, mama, Ewelinka
Te kaczki są inne, mają łebki takie płaskie. No.
i Marta. A tu kaczuszki.
Kaczuszki, rybki ma.
Kaczuszki z mamą też, z mamą, bo Dzień Matki był wczoraj, czy kiedy? Nie, 26, tak?
W sobotę, nie wiadomo, co dzisiaj musiały się wykluć.
Nie, nie dzisiaj, one już mają kilka dni na pewno.
Kiedy? No.
Tak, a tu rybki zjadają chlebek.
No to trzeba je karmić. No. Ale jakie ładne.
Ona podpłynie bliżej z nimi, tylko nie ruszajcie się teraz, o. Ale zobacz, one przy niej normalnie jakby były przyklejone. Amelciu, nie ruszaj się, bo wystraszysz kaczuszki. Patrz, jak kaczka płynie tutaj, widzisz?
Normalnie jak tak, jak Mamy swoje kaczki.
Ale jak przyklejone. No właśnie, to nasze kaczki są. No Amelciu, nie skacz.
Ile?
Tak. A tu nasz linowy most wiszący. A tam łąki, boćki, czasami sarenki i jakieś inne zwierzątka.
Ale kaczki.
A kaczuszka uczy swoje małe,
Ale fajnie koło nich siedzą.
jak się zdobywa pożywienie. A rybki zjadają też chlebek. Konkurencja między nimi.
Ale fajne, ale jak to jest wytresowane, że jak ma płynąć,
No one jak przyklejone do niej.
jak ogon taki, nie? Jak to wygląda? Zobacz, Szczepan, jak płynie tak.
O proszę, a tam karpik złapał kromkę.
Ale ładnie. Kaczuszki jednej nie złapał, takika.
No co ty, karpie kaczuszek nie zjadają. Gdyby to był sum, to tak.
Ale jakie ładniutkie.
Śliczne, małe.
To chyba same samce, bo takie ładne.
O, patrz, pogonił.
Ale kto pogonił? Karp pogonił kaczkę?
No.
No tak, a nie wiadomo, czy to karp. Może to być coś innego, bo karp raczej by nie poganiał. Może to jakiś drapieżnik.
Jak nic nie wiadomo, to takie sobie, to wiesz, to kaczkę by zjadł.
O, tę małą to bez problemu, wessałby.
No to właśnie.
I kaczka już sobie wychodzi na brzeg i kaczuszki za nią. A tu nadal karpie
No tak wyłażą.
zjadają chlebek. O, proszę bardzo, aż woda chlupie. A kaczuszki będą się opalać na brzegu.
One mają tutaj gdzieś mają.
A nie wiem, czy tu.
No
O, teraz to ona się już z nimi kryje gdzieś. No tam są te takie, wiesz, po tej wodzie deszczówce jak spływała, to są te zagłębienia.
Zaczekaj.
A te biedne małe z trudem mozolą się wdrapując na brzeg. No a tu karpiom już zbytni apetyt nie dopisuje. No ale jeszcze troszkę tam te kromki zjadają. A kaczuszka, jak ona zagląda, patrzy, co się dzieje. Słuchaj, one się w tę faszynę schowały.
Jedna nie może.
Tak? Jedna? Dwie. To nic. Ona wejdzie do wody, ale matka troskliwa jest.
No.
Jest. Dziobem, dziobem. Zachęca je. Może ja bliżej podejdę je.
Podejdź.
O, one w trawę się chowają. A te jeszcze są w tej faszynie. Ukryły się. No i ciekawe, co ona teraz będzie odfruwać, czy raczej będzie odchodzić z nimi? Nie no, nie ma co ich stresować za bardzo.
Nie.
Ale powoli, powoli, zaczekajcie. Jest kaczuszka.
No.
Kaczuszka, synku, tak, kaczuszka.
Wyszły wszystkie?
Nie, no skąd? Te są. Nie bój się, kaczuńko, nie bój. Ale sporo ich jest, słyszysz? Dużo ich jest, nie?
No.
No dobrze, to nie, wiesz co, to może my zaczekajmy.